Jak cię widzą, tak cię piszą. Z tej strony Paweł Antoniak i chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali sobie nieco więcej o błędach. Podobno błędów nie popełnia tylko ten, kto nic nie robi. A ten, kto próbuje zrobić za dużo, z reguły na samym końcu musi powiedzieć mea culpa, nie ogarnąłem. I dzisiaj ja muszę powiedzieć mea culpa. Ponieważ w zeszłym tygodniu na moim kanale nie pojawił się nowy odcinek. I wynikało to z natłoku zajęć. Ale ostatecznie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo ta sytuacja zainspirowała mnie do nagrania tego odcinka, w którym chciałbym, żebyśmy porozmawiali sobie o słowach, których lepiej ze sceny nie wypowiadać. Zapraszam serdecznie. Nie jestem w stanie zliczyć, ile razy ze sceny od mówcy słyszałem słowo przepraszam. I co gorsza, z reguły to słowo pada na samym początku wystąpienia, który, jak przecież wiemy, jest jednym z tych krytycznych elementów mowy. Ze słowem przepraszam trzeba naprawdę uważać. Jeżeli nie czujemy się pewnie, nie jesteśmy doświadczeni w występowaniu na scenie albo zwyczajnie nie mamy pomysłu na to, co powiedzieć dalej, to dużo lepiej zamilknąć niż przepraszać. Słowo przepraszam w naszej podświadomości rodzi pewnego rodzaju zobowiązanie, że mówca dokonał jakiegoś przewinienia i my jako słuchacze musimy się teraz wcielić w rolę sędziego. A to nie sprzyja budowaniu więzi. Oprócz tego nasza podświadomość jest na tyle paskudna, że zaczynamy podejrzewać mówcę o jakieś nieczyste intencje. No przecież, gdyby nie miał nic na sumieniu, to by nas nie przepraszał, prawda? Ja wiem, paskudny komunikat, ale niestety tak działa nasza głowa. Dlatego, jeżeli nie czujemy się na siłach, aby bawić się z publiką, aby troszeczkę z nią igrać, to serdecznie polecam, aby słowo przepraszam wykreślić ze słownika. Drugą kwestią jest wychodzenie na scenę i mówienie o tym, czego się nie zrobiło. Dla mnie jest to takie ostentacyjne zdejmowanie majtek. No nie wiem, co ja mam teraz powiedzieć. I powiedzcie mi tak szczerze, czy macie ochotę słuchać, uczyć się albo inspirować osobą, która mając czas, wiedząc o tym, że czeka ją wystąpienie, nie potrafiła poświęcić dostatecznie dużo energii i wkładu własnej pracy, żeby odpowiednio przygotować się do wystąpienia? Innymi słowy, powiedzenie nie wiem, co teraz mam powiedzieć, albo jestem nieprzygotowany, to dla słuchacza komunikat. Drogi odbiorco, nie byłeś dla mnie na tyle istotny, żeby poświęcić wystarczająco dużo uwagi i energii, aby odpowiednio przygotować się do naszego spotkania. Szczerze, kto lubi być tak traktowany? I nawet jeżeli zdarzy się sytuacja, że rzeczywiście nie jesteśmy najlepiej przygotowani do wystąpienia, bo nie wiem, na przykład zabrakło nam czasu na to, żeby zrobić to dobrze, to broń Boże, nie zdradzajmy tego ze sceny, tylko nadrabiajmy humorem, nadrabiajmy emocjami.
My jako mówcy z jednej strony będziemy mogli się rozluźnić, a z drugiej strony nasz słuchacz będzie miał okazję coś przeżyć. A przecież czas spędzony na przeżywaniu nigdy nie jest czasem straconym. I oczywiście może zdarzyć się tak, że coś w wystąpieniu mówcy nie poszło po jego myśli. No takie sytuacje się zdarzają. Czy jest to powód do paniki? Myślę, że fragment, który za chwilę zobaczycie, powinien rozjaśnić nieco tę kwestię.
Oh my fucking God. Well, maybe that was a little too hard.
Mam głęboką nadzieję, że po tym materiale każdy z nas 10 razy się zastanowi, zanim wyjdzie na scenę i zacznie przepraszać albo zacznie się kajać. Ostatecznie odczucia mówcy nie są wcale ważne, bo najważniejsze są odczucia słuchacza. I to w każdym rodzaju wystąpienia czy rozmowy. A wszelkie niedociągnięcia powinniśmy zostawić tam, gdzie ich miejsce, czyli w najgłębszych czeluściach Hadesu. Do zobaczenia.